Siemanko wszystkim. Świeżutki nadesłany żart prosto z dzisiaj. No, może z wczoraj, bo będziecie to oglądać jutro, także dzisiaj skomplikowana sytuacja. Mniejsza. <laughs> Nadesłany od oglądacza. Wypadek drogowy. Udział biorą woźnica i samochód osobowy. No, w wypadku koń nieźle ucierpiał. Widząc to, woźnica również postanowił symulować ze względu, iż był to wypadek z winy kierowcy samochodu. No i woźnica miał, miał jakąś ochotę na wyższe odszkodowanie. No, na miejsce przyjechał patrol policji. Zobaczyli. Policjant ogarnięty spojrzał na tego konia, widzi, że w stanie agonalnym, no to postanowił pomóc mu i, no i po prostu go zastrzelił ze broni służbowej. Wtedy zwraca się pytaniem do woźnicy, a pan jak się czuje? A woźnica wstał, zaczął skakać, robić pajacyki i mówi, nie no, wyśmienicie, nigdy się lepiej nie czułem. <laughs> Nereczkę.